Cześć moi drodzy, pokażę Wam, jak łatwo i szybko możecie pobrać aplikację sinsay na swój telefon w taki sposób, abyście mogli też w przyszłości korzystać z kodów rabatowych, które są udostępniane na aplikacji. No dobra, moi drodzy, początkowo jeśli chcemy pobrać aplikację, udajemy się oczywiście do sklepu Play. Następnie wpisujemy nazwę aplikacji, która nas interesuje, czyli w tym przypadku sinsay. Mamy aplikację w porządku, wybieram instalację aplikacji. No i ta aplikacja aktualnie nam się już pobiera. Po pobraniu, jak widzicie, rozpoczynamy proces instalacji, a następnie otwieramy aplikację. Także ja aktualnie czekam, aż aplikacja mi się otworzy. No i moi drodzy, jesteśmy. W tym przypadku, z tego co widzę, nie jestem aktualnie zalogowany na koncie, nie mam takiego konta, więc oczywiście wypadałoby, moi drodzy, w tym przypadku, e, skorzystać z e, założenia takiego konta. No i moi drodzy, mamy już samą aplikację. Teraz możemy bez problemu dokonywać zakupów wybranych produktów, ale oczywiście wypadałoby jeszcze założyć konto. Do czego nam się przyda konto? A to na przykład do tego, abyśmy potem mogli bez problemu przeglądać historię naszych zakupów, abyśmy mogli potem bez problemu dokonywać zwroty na aplikacji, jak i również abyśmy mogli skorzystać z dodatkowego bonusu w postaci zniżki w wysokości piętnastu procent w sekcji konta, czyli taki kod będziemy mogli sobie odebrać, jak widzicie, gdy takie konto już założymy. Oprócz tych kodów, które mamy aktualnie widoczne na ekranie, czyli tam dwadzieścia procent na wyprzedaż do dnia tego i tego, no to będziemy mieli jeszcze te piętnaście procent za założenie konta. Dlatego ja, moi drodzy, wybieram opcję konto, no i wybieramy opcję załóż konto. Jeśli posiadacie, no to oczywiście wybracie opcję zaloguj. Następnie, moi drodzy, jeśli wybraliście opcję z rejestracją, czyli założeniem konta, no to musimy podać nasze dane. Wstępnie podajemy najpierw nasze imię i nazwisko, następnie podajemy nasz adres mailowy, no i moi drodzy, na koniec hasło. Jeśli chcielibyście otrzymywać informacje o aktualnych ofertach i promocjach, no to jeszcze zaznacz-, zaznaczacie tą opcję. Gdy to wszystko, moi drodzy, zrobimy, no to klikamy oczywiście opcję załóż konto. No i moi drodzy, mamy to. Konto zostało właśnie założone. Jak widzicie, jestem już aktualnie zalogowany na koncie. No i oczywiście mogę skorzystać z dodatkowej, e, promocji w wysoko-, wysokości piętnastu procent, e, za pomocą tego kodu, o którym była wcześniej mowa. Czyli mogę taki kod skopiować, ewentualnie mogę kliknąć w kod kreskowy, aby taki kod zeskanować, e, podczas zakupów właśnie online, czy ewentualnie w salonie. No i moi drodzy, to jest taka dodatkowa zniżka dla Was w wysokości piętnastu procent, którą otrzymujecie po prostu przy założeniu takiego konta. Także jeśli ten film był dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A ja Ci życzę miłego dnia, trzymaj się, cześć!